I co jeżeli bym usunął te stare rzeczy i przypomnienia, jak się kasowało na komórce? Oglądał telewizję satelitarną. I usunąć znajomość, zablokować te czasy. La la la. I wyspinąć na parę lat lub zacząć nowy sezon. La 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 la. Wszystko dzieje się po coś, więc gdzieś na szczęście to działa. Rzeczy nie są zaprojektowane, by przetrwać. I nic nie było powiedziane, nie było zrobione. Nie przepraszam, ruszyłem dalej. No, co by było, jeżeli nieważne. Usunąłem to. I usunąć znajomość, zablokować te czasy. La la la. I wyspinąć na parę lat lub zacząć nowy sezon. La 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 la. La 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 la. La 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 la. I co jeżeli powiedziałbym, że widziałem coś niebieskiego? Nigdy tam dokładnie nie byłem, naciskam, nie chcąc wyzwalać. Nie, to nie tak, że całkiem, a więc zapomnij. Po prostu nie przemyślałem tego. No, przynajmniej jesteśmy jeszcze znajomymi. Zrobiłem porządek, prawda? I chociaż nie tęsknię za nimi, chociaż to jest warte za przekąskę. La, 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 la. I usunąć znajomość, zablokować te czasy. La, la, la. I wyspinąć na parę lat lub zacząć nowy sezon. Nowy sezon. La, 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 la. La, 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 la. Wszystko dzieje się po coś, więc gdzieś na szczęście to działa. Rzeczy nie są zaprojektowane, by przetrwać i nic nie było powiedziane, nie było zrobione. Nie przepraszam, ruszyłem dalej. No, co by było, jeżeli nieważne, usunąłem to. Usunąłem to, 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 usunąłem to. I co jeżeli powiedziałbym, że widziałem coś niebieskiego? Nigdy tam dokładnie nie byłem. Naciskam, nie chcąc wyzwalać. Nie, to nie tak, że całkiem, a więc zapomnij, po prostu nie przemyślałem tego. No, przynajmniej jesteśmy jeszcze znajomymi. Zrobiłem porządek, prawda? I chociaż nie tęsknię za nimi, chociaż to jest warte za przekąskę.
La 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 la. I usunąć znajomość, zablokować te czasy. La la la. I wyspinąć na parę lat lub zacząć nowy sezon. La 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 la. Na, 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 na. La la la. La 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 la. Zrobiłem porządek, prawda? I chociaż nie tęsknię za nimi, chociaż to jest warte za przekąskę.